Oto właśnie mama, tutaj tata, a tam kury. Poczekajcie, wejdę do nich. Tutaj tata kręci, a ja filmuję. Już nie ma kur. No hej, złoci. Hej, ciekawska moja kurka. Nie no. Poczekajcie, widzę. E, też mam, widzowie, rękę. Kura wam się pokazuje. No i widzicie. Ona chce już mi zejść, więc ją weźmiemy i damy na zewnątrz. No. Dobra. Jak widzieliście, wypuściłam ją. Eee... No i patrzcie, no sobie tutaj siedzą, siedzą i siedzą. Wyjść nie mogą. Dobra, ale pokażę wam środek. A taki będzie właśnie nowy wybieg. No, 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 no. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Hmm. Tak. No i teraz właśnie wam, widzowie, otworzyłam yy, ich posłanie. No. I tak właśnie tutaj mają, wykopa, wykopała jedno gniazdo tu. Dobra, i zobaczymy jeszcze o tam. Ja to zamykam. Widzicie? No i teraz to otwieramy. Patrzcie tu. Piórko. Tam są kurki. Patrzcie na to.